Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, gimnastyka. Stoimy w lekkim rozkroku, jak zwykle. Dłonie mamy na biodrach. Jesteśmy wyprostowani. Wdech nosem. Głośny wydech ustami. Jeszcze raz. Wentylacja płuc. I powoli się rozciągamy. Wdech, wydech. Rozluźniamy trochę barki do tyłu i do przodu. Wdech, wydech. Unosimy dłonie na wysokości barków. Kciuk jeden jest góra, kciuk drugi w dół i zmieniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźnienie. Powtórzmy jeszcze to ćwiczenie. Raz, szybciej. 2, 3, 4, 5. Jesteśmy cały czas wyprostowani. Mięśnie brzucha napięte. I ostatni raz. Raz, 2, 3, 4 i 5. I wdech, i wydech. I zaczynamy rozgrzewać poszczególne partie mięśni. I zaczynamy jak zwykle od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na ramię. Nie pochylamy do przodu, raczej minimalnie do tyłu. 5 spokojnych wdechów i wydechów. Wyprost, rozluźnienie i głowa opada na drugie ramię. I znowu 5 spokojnych wdechów, wydechów. Wyprost, rozluźniamy i głowa do przodu. I mięśnie brzucha napięte, barki opuszczone, wydłużona szyja. Staramy się w miarę możliwości obejrzeć palce stóp, ale nie pochylamy się do przodu. Wdech, wydech, wdech, wydech. I góra. Dobra. I odchylamy głowę do przodu, do tyłu. Obserwujemy sobie sufit. Cały czas jesteśmy wyprostowani, nogi w kolanach proste. Wdech, wydech, wdech, wydech. I wracamy do pozycji wyprostowanej. Głęboki wdech nosem, wydech ustami i powtarzamy cały cykl. Głowa na ramię.
Wyprost. Głowa na drugie ramię. Wyprost. Rozluźnienie. Głowa w dół. Mięśnie brzucha napięte. Wyprost. Odchylamy głowę do tyłu. I wyprost. Rozluźniamy. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Sufit. Przenosimy głowę powoli na drugą stronę, patrzymy w drugą stronę. Odchylamy do tyłu, unosimy brodę i sufit. Rozluźnienie i powtórka. Głowa w bok, tył, głowa wysoko, broda i sufit. I 5 wdechów i wydechów. Przenosimy głowę i w drugą stronę odchylamy. Patrzymy w tył, broda wysoko i sufit. Rozluźniamy się. A teraz barki do przodu powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i powtórka trochę szybciej. Raz, dwa, 3, 4, 5 i tył. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Dłonie naprzód, ud. Poklepujemy i coraz niżej. Raz, dwa, trzy, w kierunku kolan. 4, 5. Plecy staramy się mieć proste. Zatrzymujemy się na kolanach. Sprawdzamy plecy proste. Dobrze, jedziemy w dół. Raz, dwa, 3, 4, 5. Jak najniżej. Plecy. Dobra. Wdech, wydech. Damy radę jeszcze niżej? No spróbujmy. Jak nie, no to zatrzymamy się, ale klepiemy. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech, plecy. Dobra. Wracamy. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy na stopach. Wdech, wydech. Klepiemy i góra. Raz, dwa, 3, 4, 5. Kolana. Wdech, wydech, plecy. Dobra. Jedziemy góra. Raz, dwa, 3, 4, 5. Jesteśmy wyprostowani i rozluźnieni. Wdech, wydech. A teraz stajemy sobie na palcach, a potem opuszczamy na pięty, tak? I tak dość energicznie, żeby pobudzić krwioobieg oraz obieg limfy. Uwaga, zaczynamy. Jesteśmy na palcach, pięty. Raz. Jak mamy kłopoty z utrzymaniem równowagi, możemy się przytrzymać czegoś stabilnego. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Czujemy, jak stopy robią się ciepłe. Jeszcze raz. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech. I rozluźnienie. Zajmiemy się teraz mięśniami unoszącymi nasz biust. Dziewczyny, ważna sprawa. Góra i bok. I góra, i bok. Góra, bok, góra, bok. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, 3, 4, 5. I rozluźnienie. Luźne ręce dookoła nas. Raz, dwa, Trzy. No to jedno ćwiczenie, żeby tutaj sobie wzmocnić te sprawy, żeby polepszyć grawitację, przeciwdziałać grawitacji właściwie. Hops. Składamy sobie dłonie na amen. Tak. Unosimy przedramiona. Zahaczamy kciukami brodę i teraz łokieć do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. 4, 5. Jeszcze raz. 10 razy, szybciej trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozluźniamy. I 10 razy super szybko. Uwaga. Raz, dwa, trzy, ale dokładnie. 4, 5, barki opuszczone. 6, 7, 8, 9, 10. Uuu, wspaniale. I góra, i rozluźnienie. Raz, i dwa, i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Uchylamy lekko nogi w kolanach. Nie pochylamy się. I rozluźniamy jeszcze odcinek lędźwiowy kręgosłupa, co jest dla nas, szczególnie w starszym wieku, bardzo ważne. 4, 5 i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ważne jest, żeby mieć elastyczny kręgosłup, przeciwdziałać bólom. Takim wdech, wydech. Wiadomo, że dyski opadają, bo chodzimy cały czas. Znaczy kręgi, nie? A dyski się wciskają i dokucza. 4, 5 i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Opadnijmy teraz, a musimy już usiąść i poćwiczyć wspólnie z osobami, które muszą z różnych przyczyn leżeć. Raz w łóżeczkach grzecznie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się na macie albo na materacu, jak jesteśmy w łóżkach. Wdech, wydech. Unosimy lekko głowę i opadamy. Raz, wytrzymanie, dwa. Raz, I dwa. Raz, wytrzymanie. I tak, wdech, wydech. A teraz trzepiemy boki materaca albo maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy trochę kark. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Dobrze. Wdech, wydech. I teraz kręcimy stopami na boki i do środka. Jeszcze raz boki i do środka. A teraz jedna stopa wyprostowana, druga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźnienie. A teraz 10 razy prostujemy stopę jedną i drugą, zginamy, ale tak, żeby ruch wychodził z biodra, czyli aż tak w ten sposób. Raz, dwa, trzy, energicznie, cztery, pięć, wdech, wydech, a teraz 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I rozluźniamy na boki i do środka. A teraz wędrujemy sobie, uderzając stopami w kierunku pośladków. Wdech, wydech i zginamy stopy, prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźniamy. Jeszcze pięć, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatnie pięć. Pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce. I przytulamy kolana do siebie i rozluźniamy. Wdech, wydech. Kręcimy trzy młynki w jedną stronę kolanami i trzy młynki w drugą stronę. Wdech, wydech. Stawiamy stopy z powrotem na macie, unosimy ręce w górę i unosząc głowę do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech. Nogi w górze mamy teraz. Rozluźniamy troszeczkę stopy. Stopa do stopy. Staramy się wyprostować nogi w kolanach. I kręcimy ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nogi wracają z powrotem w pozycję góra. Stopa obok stopy i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Trzy młynki w jedną stronę i trzy w drugą stronę. I ostatni raz. Bujamy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I te rowerki jeszcze raz. Raz, dwa. Pracujemy nad mięśniami brzucha. Trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Stopy opadają na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz dłonie mamy pod potylicą, rozstawione leciutko, tak? Ale także kątem oka widzimy łokcie i bujamy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Wdech, wydech. I podnosimy ręce w górę. Raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz troszeczkę niżej opuszczamy ręce tak pod kątem 45 stopni. Raz, dwa, trzy, ręka raz jedna dalej, raz druga. 4, 5. Nie zginamy rąk w łokciach. Raz i wzdłuż ciała. 2, 3, 4, 5, 45 stopni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy troszeczkę, klepiemy sobie nóżki, uda i wędrujemy w górę nogami, palcami. Raz, unosząc głowę. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zostajemy i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Rozluźniamy, wdech, wydech. Jeszcze raz unosimy ręce w górę i odchylamy je lekko do tyłu. I ręka wyżej, ręka niżej. Bujamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Góra, 45 stopni mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie na uda i wędrujemy w kierunku kolan. Wdech, wydech, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wytrzymujemy i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Rozluźniamy. Zaciskamy teraz dłonie w pięści i jedziemy. Kierujemy kierownicą. Raz, dwa, trzy, Energicznie. 4, 5. Wdech, wydech. I dłonie na udach. I idziemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Klepiemy kolana, klepiemy, klepiemy. Brzuch napięty i schodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Unosimy jedną nogę do góry i góra, dół, ale nie kładziemy jej na macie. Góra, dół, góra, dół i na bok. Raz, dwa, trzy. Druga noga. Góra, dół trzy razy. Raz, dwa, trzy i bok trzy razy. Raz, dwa, trzy. Noga wraca na matę. Ćwiczy pierwsza noga trzy razy góra, dół. Raz, dwa, trzy i boki. Raz, dwa, trzy. Noga wraca na matę. Druga noga ćwiczy góra, dół. Raz, dwa, trzy i bok. Raz, dwa i trzy. Stawiamy obydwie stopy na matę i rozluźniamy. Raz na jedną stronę kolana, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz przekręcamy się na brzuch. Dłonie mamy pod brodą. Rozluźniamy sobie nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy obydwie nogi na matę. I teraz jedna noga góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy trochę.
Staramy się chwycić stopę. Druga noga leży na macie i do pierwszego oporu w kierunku pośladków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Puszczamy nogę. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Opuszczamy. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Opuszczamy. I ostatni raz. Pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Opuszczamy. I z powrotem, kochani, przeturlamy się na plecy. Unosimy nogi w górze. Mamy je. Zahaczamy stopą o kolano nogi drugiej i leciutkie kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Druga noga. Stopa drugiej nogi na pierwsze kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech, zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. A teraz opuszczamy stopy na matę. Kładziemy się wygodnie po ćwiczeniach. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Leżymy wygodnie, barki również leżą wygodnie. Wdech, wydech.
Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. A teraz stopa jednej nogi na matę. Powoli skręcamy biodra w bok. Podpierając się jedną ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach. Wdech, wydech, ręce w bok. Z wdechem w górę. Rozciągamy się jeszcze raz, ostatni. I z wydechem opuszczamy dłonie na serce. I do następnych ćwiczeń. Miłego dnia. Do widzenia.